Usiądź wygodnie i przyjmij wyprostowaną, ale nieusztywnioną postawę. Niech będzie ona uosobieniem życzliwości i przytomności. Jeśli chcesz, możesz się położyć. Niech Twoja pozycja wyraża troskę w stosunku do siebie. I delikatnie zamknij oczy. I uświadom sobie wszystkie myśli, emocje i doznania w ciele. Obserwuj je z łagodnością, bez oceniania, pozwalając wszystkiemu, aby było takie, jakie jest w tej chwili. Nie oczekuj, aby cokolwiek było inne niż jest teraz. Możesz pomyśleć, że jesteś w pewnym sensie jak pensjonat, w którym pojawia się wielu różnych gości. Nie wszyscy muszą ci się podobać, nie każdego musisz lubić. Traktujesz jednak wszystkich z szacunkiem i życzliwością. Spróbuj zaciekawić się każdym z gości, wszystkim tym, czego w tej chwili doświadczasz. Sprawdź też, co dokładnie odczuwasz w swoim ciele w tej chwili. Zobacz, gdzie pojawia się uczucie lekkości. Obserwuj miejsca, które są rozluźnione, ale zauważ także te obszary w Twoim ciele, które są być może napięte, bolesne. Przyglądaj się im z życzliwością, akceptując, że są w tej chwili obecne.
I teraz nawiąż kontakt z oddechem i obserwuj wszystkie doznania, które się z nim wiążą. Poczuj, jak unosi się klatka i brzuch, po czym na wydechu opadają. Nie ma potrzeby, aby kontrolować oddech. Pozwól, aby oddech płynął swobodnie, naturalnie. Spróbuj teraz przywołać jakąś sytuację, która wzbudziła w tobie przyjemne emocje. Być może dzień, kiedy towarzyszyło ci uczucie spełnienia, błogości, radości, spokoju, bycia zaopiekowanym, zaopiekowaną. Może to być coś, za co czujesz wdzięczność. I pozwól teraz, aby to wspomnienie ożyło w tobie i poczuj je wszystkimi zmysłami. Zobacz przed sobą konkretne obrazy, dźwięki, doznania w ciele, zapachy, a może smaki. Nawiąż kontakt ze wszystkimi przyjemnymi uczuciami. Obserwuj jednocześnie, czego doświadczasz w swoim ciele i jakie pojawiają się myśli.
Pamiętaj, że nie ma żadnego szczególnego sposobu wykonywania tej praktyki. Przywołuj wszystkie obrazy i uczucia na tyle, na ile jest to w tej chwili możliwe. Akceptuj to, co się pojawia, nie starając się niczego wymuszać. Cokolwiek, co się pojawi, jest w porządku. Pozostając teraz w kontakcie z tymi przyjemnymi emocjami, pomyśl o jakiejś osobie, wobec której żywisz ciepłe uczucia. Być może ktoś, kto wsparł cię w trudnych chwilach, w jakiś sposób ci pomógł. Być może przyjaciel, członek rodziny, partner lub partnerka, nauczyciel, a nawet sąsiad, czy nawet twój zwierzak. Nieważne, kto to będzie. Istotne jest, aby twoje emocje w stosunku do tej osoby były pozytywne. Jeśli chcesz, możesz wyobrazić sobie, że ta osoba stoi naprzeciwko ciebie i uśmiecha się z serdecznością. I wyobraź sobie teraz, że wysyłasz pełne współczucia życzenia w kierunku tej osoby albo zwierzęcia. Możesz sobie to wyobrazić jako strumień światła, który spływa z twojego serca. I pomyśl też, czego możesz jemu, jej życzyć, czego ta osoba mogłaby potrzebować. Daj sobie chwilę na to, aby pojawiły się jakieś życzenia.
I jeśli nic nie przychodzi ci do głowy, możesz użyć jednej z klasycznych fraz metty. Odzwierciedlają one potrzeby wszystkich istot żywych. Obyś był bezpieczny, obyś była bezpieczna, obyś był zdrowy, obyś była zdrowa, obyś był szczęśliwy, szczęśliwa, obyś była spokojna, obyś był spokojny. Pozostań z jedną z nich lub jeśli chcesz, powtarzaj je wszystkie. I poczuj także, jak twoje ciało wypełnia życzliwość i współczucie. I zauważaj, w których miejscach je odczuwasz. Jeśli pojawią się jakieś oceniające myśli, po prostu zauważ je jako kolejne wydarzenia w twoim umyśle i pozwól im przepłynąć przez twój umysł, aby mogły same z siebie przeminąć. Po czym wróć do wysyłania pełnych troski życzeń. Utrzymując dalej kontakt z atmosferą życzliwości, zacznij wysyłać pełne współczucia życzenia w stosunku do siebie, do osoby, która jest ci najbliższa. Czego w tej chwili potrzebujesz? Jakie życzenia najlepiej oddawałyby twoje potrzeby i były wyrazem troski do siebie? Możesz także skorzystać z poprzednio użytej frazy, używając życzeń, które oddają potrzeby wszystkich ludzi.
Obym była bezpieczna, obym był bezpieczny, obym była zdrowa, obym był zdrowy, obym była szczęśliwa, obym był szczęśliwy, obym była spokojna, obym był spokojny. Pozostań z tymi słowami, które w tej chwili wydają ci się być najbardziej adekwatne. Takie, które jesteś w stanie przyjąć. I poczuj, jak współczucie, troska i życzliwość przenikają twoje ciało. Pozwól, aby działo się to w takim stopniu, w jakim się dzieje. Powracaj do wybranej przez siebie frazy raz za razem. Jeśli będzie to pomocne, możesz wyobrazić sobie, jak wnika w ciebie ciepłe, białe światło współczucia i życzliwości. Poczuj, jak słowa współczucia płyną w twoim ciele. Możesz także spróbować uśmiechnąć się, przybrać łagodny wyraz twarzy, aby mocniej poczuć życzliwość. Jeśli chcesz, połóż rękę na swoim sercu, aby nawiązać kontakt z uczuciem troski i ciepła. Wyobrażając sobie, że równocześnie dajesz ciepło oraz je otrzymujesz. Jeśli nie czujesz się z tym komfortowo, możesz położyć rękę na brzuchu. A być może zechcesz też objąć dłońmi swoje ramiona w takim geście przytulenia.
Jeśli pojawią się jakieś trudne emocje, obserwuj je z życzliwością, pozwalając sobie na nie, akceptując je. Jeśli odczuwasz opór wobec tej praktyki, także spróbuj po prostu go obserwować i zauważać. Obserwuj z uważnością, co dzieje się w twoim ciele oraz umyśle. Jeśli twój umysł rozprasza się, powoli wracaj do wybranej przez ciebie frazy. Jeśli chcesz, możesz wyobrazić sobie siebie jako małe dziecko, które potrzebuje troski, miłości i ciepła. Możesz wyobrazić sobie, że dajesz mu to, czego zawsze potrzebowało i na co zawsze zasługiwało. Pozwól, aby troska i współczucie przepływały przez ciebie. Powtarzaj dalej wybrane przez ciebie słowa. Możesz także skrócić te frazy do używania samych przymiotników. Zdrowy, zdrowa, bezpieczny, bezpieczna, szczęśliwy, szczęśliwa. Pozostań z tymi słowami. Zauważaj wszystkie emocje, które się w tobie pojawiają. Niezależnie, jakie by one nie były. To normalne, że poza radością mogą pojawić się trudne emocje, takie jak smutek, lęk czy wstyd. Mogą pojawiać się także łzy, wzruszenie.
I cokolwiek to jest, to jest w porządku. Pozwól sobie odczuwać wszystko to, co ci teraz towarzyszy i być tym, kim jesteś. Nie ma złych ani dobrych emocji. Już samo uznanie swojego cierpienia, nie odsuwanie się od niego jest gestem współczucia i życzliwości w stosunku do siebie. Wracaj raz za razem do wybranych przez ciebie słów współczucia i poczuj, jak twoje ciało napełnia się nim. Poczuj, jak napełnia je życzliwość, troska i ciepło. Już na koniec skieruj ponownie uwagę na oddech. Obserwuj, jak wnika w twoje ciało i jak je opuszcza. Zauważaj ruch powietrza w twoim ciele. Poczuj stabilność, która wiąże się z byciem w kontakcie z oddechem, z tym, jak wdychasz i wydychasz powietrze. I ta praktyka dobiega końca.